siódmego maja, kolejne wydanie FLESH U S, AdamFliszkiewicz, zapraszam. Zakończyła się siódma kolejka E P S Polska w FIFA. W tej kolejce Piotr Pio-Zajkowski zmierzył się z Bartoszem Bartasem Tritem. Całe spotkanie zakończyło się wynikiem dwa do zera dla Bartasa. W pierwszym jak i drugim meczu reprezentant C F O zwyciężył trzy jeden. Po tej kolejce Pio zajmuje trzynaste miejsce w lidze. Drugi z reprezentantów Universal Soldiers, Maciej Belubeus, walczył o punkty z Czarkiem Gontarkiem, czyli Kartkiem. Było to jedno z najciekawszych spotkań w tej kolejce. Pierwsze starcie wygrał Kartek pięć jeden, ale już w drugim podejściu Belu pokazał, na co naprawdę go stać i wygrał pięć do trzech. Tym sposobem jeden jak i drugi zawodnik z tego spotkania wyniósł po jednym punkcie. Maciek, zdobywając tylko jeden punkt w tej kolejce, nie zmienił swojej pozycji w rankingu i ciągle jest na drugim miejscu z piętnastoma punktami. W następnej kolejce nasi reprezentanci FIFA zmierzą się Pio z Versusem, a Belu z Roxorkiem. W zaległym meczu E P S Polska nasza dywizja C S A jeden sześć zmierzyła się z drużyną Frag Executors. Mecz nie trwał długo i zakończył się wynikiem dwadzieścia pięć do pięciu dla F X. Universal Soldiers zajmuje po tym spotkaniu siódme miejsce w tabeli z dwiema porażkami i jednym wygranym meczem. Nie ma jednak co się załamywać, bo F X to drużyna z górnej światowej półki. Trzeba walczyć dalej, a następne spotkanie, jakie rozegra nasz team, to mecz przeciwko Playgene na mapie The Train. Trzymajmy kciuki za naszych chłopców. Na platformie Quake Live w lidze cybersportu Robert Toxic Kopczyński rozegrał swój kolejny mecz. Jego rywalem był gracz o niku Michael Angelo. Robert bezproblemowo wygrał to spotkanie dwa do zera. Pierwszą mapę trzynaście pięć, a drugą osiem siedem. Toxic w lidze cybersportu zajmuje pierwsze miejsce. piątego maja Universal Soldiers pożegnał się z drużyną Doty, która w organizacji była niespełna rok. W wyniku coraz mniejszego zainteresowania tą grą na scenie e-sportowej U S postanowiło za porozumieniem stron rozstać się z dywizją tej gry. Sekcja Counter-Strike jeden sześć Universal Soldiers została zaproszona do turnieju głównego E G U dwa tysiące jedenaście. Turniej w Białymstoku odbędzie się w dniach od dwudziestego ósmego do dwudziestego dziewiątego maja na lodowisku Mosir. Pula nagród tegorocznych rozgrywek sięgnie sześciu tysięcy złotych plus nagrody rzeczowe. To tyle na dziś. Kilka udoskonaleń zostało dodanych do FLESH U S. Mam nadzieję, że ten odcinek już był lepszy od poprzedniego i taka forma przekazywania informacji Wam się podoba i będziecie chcieli jej słuchać. AdamFliszkiewicz, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia w następnym wydaniu FLESH U S.